Hej, witajcie serdecznie na moim kanale. Miałam nie nagrywać y, tego filmiku, bo stwierdziłam, że ostatnim razem nie było nic ciekawego w tym pudełku, więc y, czemu bym miała nagrywać to y, teraz, bo pewnie tak nic z tego nie będzie. Szczerze wam powiem, myślałam, żeby w tamtym miesiącu zakończyć abonament, ale tak sobie pomyślałam, dobra, damy im szansę. I otworzyłam już to pudełko i powiem wam szczerze, że jestem pozytywnie mile zaskoczona produktami, jakie znalazłam w tym pudełku. I stwierdziłam, że też wam je pokażę. I więc pierwszą rzeczą, jaką, jaką jest, to jest... Nie, nie, nie czytałam naprawdę dobrze tego. Można tu dostać, jakby powiedzieć, dwie osoby w cenie jednej na, na spa. Na takiego różnego rodzaju zabiegi, masaże. W tą stronę. I to wartość tego siedemdziesiąt pięć euro. Więc płacąc pewnie siedemdziesiąt pięć euro, druga osoba może iść z nami. I tutaj e, karteczka, co znajduje się w tym razem w WAATbox we wrześniowej wersji. I tak na pierwszy rzut oka dużo tych produktów nie ma. Takie są bardziej małe. I pierwsze jest e, Bonny Be- Benefits Antibacterial Spray, czyli spray antybakteryjny. Ja to tak? Szczerze nie wiem. Aha, pisze, że to jest do rąk. Bez perfum, siedemdziesiąt pięć mililitrów. To coś takiego pewnie jest jak, jak żel do rąk antybakteryjny. Następnym produktem to jest produkt z firmy Max Factor. Już nie widać bardzo. To napisane ma. I to jest y, sypki puder w kolorze trzy. Taką ładną ma taką siteczkę na górze. Gąbeczkę i no jest to dość jasny puder, więc powinien pasować do mojej twarzy. Więc to byłby produkt drugi. Następnym produktem, jakim dostaliśmy, to jest produkt mini z Estee Lauder. I było to, jakby powiedzieć, do wyboru, ludzie dostali, znaczy to nie było do wyboru, ale dostali na przykład maskarę, błyszczyk. I ja dostałam, to jest chyba samoopalacz. Taki. Ja nie używam samoopalaczy. Dość przyjemnie pachnie, ma taki brązowawy kolor, jak, jak widzimy. Nie wiem, zobaczę, może użyję, może komuś oddam, komuś kto używa, bo ja... No chyba, że wytestuję, zobaczyć, że na przykład dobrze się ro-, y, rozciera i nie zostawia jakichś tam dziwnej rzeczy.
I następną rzeczą jest z firmy Boots maskara number siedem. To jest w Holandii jest to bardziej właśnie w aptekach do dostania firma. Kiedyś była w Etos, w sklepach Etos, ale została wycofana i to są takie hypoalergiczne, o ile się nie mylę, rzeczy. I to jest maskara Ultimate Curl. I jako ostatni to jest e, pojedynczy cień. Mm, mm, chciałam powiedzieć matowy, ale to nie jest matowy. Z firmy Revlon o takim bardzo ładnym e, brązowo-czekoladowym kolorze. I to by było na tyle. Więc uważam, że w tym miesiącu pudełko naprawdę było bardzo fajne. Nie powiem, żeby w tamtym miesiącu było aż takie złe, ale właśnie WAATbox obiecuje nam bynajmniej cztery minimalne, minimalne produkty pełnowymiarowe, a ja miałam trzy i do tego jeszcze w tym trzech produktach jedno to było, jak to się nazywa? Kosmetyczka, więc nie bardzo mi się to podobało, no ale w tym roku zdecydowanie lepiej. I to było na tyle. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia, cześć, pa!